Witamy w naszym filmie instruktażowym dotyczącym wymiany uszkodzonej sprężyny pneumatycznej na sprężynę pneumatyczną Arnott do BMW serii 5 E61. Przeprowadzimy Cię przez ten proces krok po kroku, aby zapewnić płynną i bezpieczną instalację. Przed rozpoczęciem montażu należy upewnić się, że zastosowano niezbędne środki bezpieczeństwa, które można znaleźć w instrukcji obsługi pojazdu. Należy odpowiednio podnieść i unieruchomić pojazd oraz odizolować wszelką zgromadzoną energię, aby zapobiec obrażeniom lub uszkodzeniom. Najpierw ustaw układ kierowniczy na wprost i podnieś pojazd. Zdejmij tylne koło za pomocą odpowiednich narzędzi. Umożliwi to dostęp do elementów zawieszenia pneumatycznego. Następnie poluzuj i zdejmij elementy mocujące wewnętrzny błotnik i tylną dolną plastikową osłonę. Spowoduje to odsłonięcie sprężarki zawieszenia pneumatycznego pojazdu w celu wykonania dalszych czynności. Zlokalizuj blok zaworów w pobliżu sprężarki po prawej stronie z tyłu pojazdu. Odłącz odpowiedni przewód powietrza, aby spuścić powietrze z tylnej sprężyny pneumatycznej. Pociągnij w górę dolny tłok, aby uwolnić go z dolnej grzędy sprężyny powietrznej. Obróć górne mocowanie zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aby odblokować resor pneumatyczny od pojazdu. Umożliwi to łatwy demontaż sprężyny powietrznej. Zdejmij złączkę powietrza ze sprężyny powietrznej, a następnie z przewodu powietrza. Wyrzuć stare złącze powietrza, ponieważ nie zostanie ono ponownie użyte. Zamontuj nową sprężynę powietrzną w odwrotnej kolejności do demontażu. Dokręć wszystkie nakrętki i śruby zgodnie ze specyfikacjami producenta, aby zapewnić bezpieczne i prawidłowe dopasowanie. Nie zdejmuj złączki powietrznej z nowej sprężyny powietrznej, aby uniknąć jej uszkodzenia. Usunąć biały kołek transportowy z nowego złącza pneumatycznego i włożyć przewód pneumatyczny aż do całkowitego osadzenia. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu instruktażowego. Mamy nadzieję, że ten przewodnik pomoże Ci z powodzeniem wymienić wadliwą sprężynę powietrzną na sprężynę powietrzną Arnott. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt z działem pomocy technicznej Arnott.